Dzień dobry moje drogie wodniki. Dzisiaj chciałam zmieścić film z przesłaniem dla Was na miesiąc styczeń. Jakie karty mają dla Was ostrzeżenia, jakie dobre rady, czego generalnie możecie się spodziewać. Czyli wodnik i miesiąc styczeń. Wodniki i miesiąc styczeń. Dobrze, drogie wodniki. <clears throat> Na początku stycznia możecie troszeczkę być takie, no nie wiem, zasmucone. Powiedziałabym, coś tam w duszy Wam będzie, nie będzie Wam grać tak, jakbyście sobie tego życzyły. Może to być też tęsknota za kimś. Także taki troszeczkę smuteczek, smuteczek Was czeka. Poza tym co, wpadnie Wam dodatkowa kasa w styczniu. Nie będą to jakieś ogromne pieniądze, ale pieniądze, które Was na pewno bardzo ucieszą. Dobiegną końca też jakieś sprawy, z którymi się długo może nie mogłyście uporać. Albo też mogą to być takie sytuacje, gdzie w roku dwa tysiące dwudziestym coś rozpoczęłyście, ale ciężko Wam szło, nie mogłyście czegoś zakończyć, ciągle to tam jakieś przeszkody, kłody pod nogi. To karta pokazuje, że te sprawy właśnie jakby umrą śmiercią naturalną, że nie będzie już możliwości kontynuacji, czy też nie będziecie miały chęci dalszej, żeby kontynuować jakieś dane przedsięwzięcie czy pomysł, który sobie założyłyście. Karty ostrzegają przed wrogiem, którego możecie mieć w swoim otoczeniu. To jest osoba tutaj, karta przedstawia dżentelmena, czyli osobę, którą nigdy byś nie posądzały, której nigdy byście nie posądzały o jakieś tutaj nieuczciwe, nieuczciwe intencje, czy, czy właśnie nieuczciwe jakieś posunięcia.
A ja bym też powiedziała tak, że to jest osoba, gdzie okazja czyni złodzieja, czyli on, jeżeli zwietrzy jakiś tutaj korzyść dla siebie, to nie będzie się liczył z nikim, użyje wszelkich możliwości, żeby osiągnąć to, co będzie chciał z niekorzyścią właśnie dla Was, bo to jest karta wroga osoby nieprzyjaznej, nieprzychylnej. A więc drogie wodniki, uważajcie właśnie na osoby, które, nie wiem, może cieszą się jakimś autorytetem, które szanujecie, no bo właśnie mogą Was niemile zaskoczyć. Mogą to być też osoby, których w ogóle nie znacie, tak, ale generalnie jakoś dobrze ubrane, z dobrymi manierami, po których nigdy byście się jakiejś nieuczciwości nie spodziewały. Co więcej, w styczniu mam tutaj zaproszenie na imprezę. Może to oczywiście z racji kowida nie być jakaś duża, duża impreza, ale w każdym razie widać, że skorzystacie z tego zaproszenia i nieważne, czy to będzie małe, czy duże grono, bawić się będziecie znakomicie. Co więcej tutaj, zwróci się w Waszą stronę z pomocą, z pomocą może zgłosi się po poradę, no porada też jest pomocą. Kobieta, wdowa, może to być też osoba po rozwodzie, generalnie osoba, która była w sformalizowanym związku, także osoba starsza od Was. Także będziecie udzielały właśnie pomocy takiej kobiecie. Co jeszcze, jeżeli macie partnera, jesteście w związku, to niech Wam nie będą tutaj romanse jakieś na boku w głowie, bo tu jest karta, karta mówi o zazdrości, karta mówi, że sprawa się, jak mówiąc kolokwialnie, rypnie, czyli ten Wasz romans może się wydać, po prostu ujrzeć, wyjść na światło dzienne. Rozkład kończy karta nadziei, ale ja z tą kartą wiążę też nadzieja, to jest nadzieja, tęsknota za uczuciem, czyli może dla osób, dla osób samotnych pojawi się właśnie jakieś światełko w tunelu, że mm, zaczną to swoje życie jakoś w innym kontekście postrzegać, nie będą się czuły tak samotne jak do tej pory. Dosłownie tak, że jest jeszcze nadzieja dla nich, że, <clears throat> że jeszcze na poznanie kogoś, a jeżeli nawet, to tak dobrze czują się same ze sobą, że tak naprawdę świat się nie zawali.
No i co, podsumowując, drogie wodniki, początek stycznia może Wam przynieść jakiś tutaj smutek, nostalgia. O, no, tego słowa mi brakowało, nostalgia to jest bardzo dobre słowo, jeśli chodzi o Wasz nastrój. Karty szykują Wam jakieś dodatkowe pieniądze, może nawet takie zarobione nie całkiem, w niecałkiem uczciwy sposób, ale generalnie pieniądze Was te bardzo ucieszą. Sprawy, których nie dopilnowałyście, czy ciągnęły się długo, ale <clears throat> ciężko było Wam je kontynuować, umrą śmiercią naturalną. Uważajcie na osoby ym, szanowane, poważane, bo one też mogą chcieć Was w jakiś sposób y, oszukać. Y, zaproszenie również na imprezę Was czeka, na której będziecie się dobrze bawili. Może to być nawet impreza w gronie czterech osób, nieważne. Karta o tym nie mówi, ale w każdym razie jest duże zadowolenie. Zwróci się do Was o pomoc kobieta, rozwódka lub wdowa starsza od Was. Nie wdawajcie się w romanse, bo Wam wyjdą bokiem. No i w sumie miesiąc kończy karta mm, nadziei na... Yy, w każdym razie nie, nie, nie będziecie czuły się beznadziejnie, będziecie miały nadzieję w sercu yy, na to, że wszystko co dobre jeszcze przed Wami. Chciałam wyjąć jeszcze jedną kartę, taką kartę energii, czy też podsumowującą ten miesiąc, styczeń. I tak. No, karta nauczki. Karta mówiąca o tym, że ja bym ją tutaj z tym panem powiązała. Czyli głównym przesłaniem tego stycznia niech będzie właśnie karta uważajcie, komu ufacie, komu powierzacie swoje pieniądze, majątek, bo tutaj karta mówi dosłownie, że mówi, dostaniecie po tyłku, uważajcie. Także to tyle, moje drogie wodniki. No miałam nadzieję, że ten miesiąc będzie trochę lepszy dla Was. No nie jest najgorszy, ale też to jakieś przeszkody będą, mogą się zdarzyć. Ja życzę Wam wszystkiego najlepszego w styczniu. Zapraszam do porad indywidualnych oraz do oglądania moich kolejnych filmów. Pozdrawiam, pa pa!